Ok, to będzie krótkie wprowadzenie do całej serii Fate. Będę tutaj bardziej mówił o tym, jak to oglądać i o materiałach, które się pojawią dotyczące serii Fate. Czyli tak, dla tych, którzy nie widzieli, na pewno trzeba przebrnąć wpierw przez Fate Stay Night, potem polecam Unlimited Blade Works obejrzeć. Mogą być problemy ze zrozumieniem Unlimited Blade Works, niestety wypadałoby to znać. Potem polecam oddać się przyjemności przebrnięcia przez Zero. A na końcu, jeżeli jesteście już bardzo zdesperowani, chcecie obejrzeć wszystko, co było, można obejrzeć Fate Kaleid Ilia Prisma. Adekwatnie tak obok. Co warto jeszcze obejrzeć, to już niezależnie od serii, bo nie jest z nimi zbytnio związane. Fate Prototype, które opowiada o oryginalnym założeniu Fate'a. Jest to jeden odcinek owy, chyba 20 albo 12 minut trwa. I Carnival Prisma, czy nie, Carnival Phantasm, przepraszam. Czyli taka w sumie parodia z serii Stay Night oraz z serii Tsukihime. No i to wszystko.